Cześć! Forma sama nie przyjdzie. Legioniści ciężko pracują zarówno w siłowni, jak i na parkiecie. Pierwszy tydzień Lotto Training Camp już za nami, więc sprawdźmy, jak ten okres oceniają sami zawodnicy. Muhammad, it's been a week since you've been in Warsaw. Sure, you've got to know other places than just the gym. Uh, tell us more what you, uh, how do you spend this day?
Uh, I mean, I go to the mall sometimes, uh, the Westfield, um, closer to the city center. Um, the waffle bar is pretty good. So, you know, just trying to explore as much as I can.
Dodatkowa seria rzutów po treningu w ramach nagrody czy kary?
<laughs> Raczej e, poprawianie swoich umiejętności.
Pierwszy tydzień Lotto Training Camp już za nami. Jak ocenisz ten, ten tydzień?
Dobrze, myślę, że spokojnie. Po to gdzieś tam spotykamy się wcześniej, żeby, żeby nie wchodzić od razu na wysokie obciążenia, tylko stopniowo. I na pewno tutaj sztab szkoleniowy dba o to, żebyśmy nie byli przeciążeni od samego początku, tylko dobrze wdrożyli się w treningi.
How do you rate the first uh, week of preparation? Did you anything surprise you?
Um, it was tough, you know. Um, it's the first time in a long time that I did two practices in one day. So, um, that's pretty tough, but, uh, I'm adjusted to it now and just looking forward to each day.
Szykujesz się nie tylko do nowego sezonu, ale także i do ślubu. Jak idą przygotowania?
Na razie przygotowuję się do sezonu. Gdzieś tam przygotowania do ślubu zostawiam na, na późniejszy okres.
Z tego, co udało nam się dowiedzieć, repertuar e, dzisiaj na siłowni bardziej weselny.
No, staram się gdzieś tam skompletować jakąś ciekawą playlistę, a już tak na poważnie to nie, jest, jest dobra praca, jest piosen- są piosenki też takie, żeby gdzieś tam to flow było z nami, także na pewno, na pewno jest to wszystko na pełnej.
Uh, all teams of Polish uh, Basketball League uh, are in the process, process of building teams for the new season. Do you follow the news? Maybe someone you will, uh, you know well will play in Poland.
Uh, I haven't really been following the news, but, um, I mean, I don't really know anybody either that's been playing this year. But, um, you know, um, everybody's going through the same process right now and just trying to gel as a team and, um, gain chemistry.
Niedługo poznamy terminarz Energa Basket Ligi na nowy sezon. Masz jakiegoś rywala, z którym w szczególności chciałbyś zagrać e, w pierwszym spotkaniu?
Myślę, że fajnie byłoby zacząć ze Śląskiem, y, jako taki rewanż za, za poprzedni sezon. Gdzieś tam jeszcze nieraz z tyłu głowy siedzi ten ostatni rzut, także na pewno fajnie byłoby się zrewanżować za poprzedni sezon ze Śląskiem.
Lepiej zagrać mecz e, pierwszy u siebie czy na wyjeździe?
Myślę, że fajnie było otworzyć sezon u siebie z kibicami, wygrać i tak jak mówię, zrewanżować się za poprzedni sezon ze Śląskiem, to byłoby już w ogóle idealnie. Także no taki, tak ja to bym widział, nie?
Bucks on Suns. Who, uh, who do you think will be the N B A champions and why?
Uh, I'm a little biased. Um, one of my former teammates plays on the Suns, so uh, I want the Suns to win. I think the, the Suns are a better team from top to bottom. Obviously, um, Giannis is a great player and um, a couple other guys on the Bucks, but um, from top to bottom, I think the Suns have a better uh, group of guys.
Grzesiek, liczysz na sporą frekwencję wśród naszych kibiców od pierwszego meczu?
Myślę, że tak, jest, jest na pewno spory niedosyt po zeszłym sezonie. E, Też zrobiliśmy fajną rzecz, e, drugie miejsce w sezonie regularnym, czwarte e, w playoffach. Także na pewno my jesteśmy głodni gry, kibice są głodni tego dopingu, więc myślę, że będzie spora frekwencja na meczach.
Czyli podsumowując, będzie głośno.
Na pewno, na pewno.
Tyle na razie z hali Osir Bemowo, gdzie trwa Lotto Training Camp. Poniedziałek będzie dniem wolnym, a legioniści do pracy wrócą już we wtorek. Do zobaczenia!